Hejcie kochani, witam Was w filmiku z obiecaną niespodzianką. Jak już wiecie, jest to nowa lala, ale zanim Wam jego albo ją pokażę, to tutaj mamy karteczki z napisem płci, czyli czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka. Więc losujemy i mamy tutaj jedną karteczkę. I teraz Wam pokazuję. Ja wiem, kto to jest, bo sama go kupiłam. I to jest boy! Czyli będzie chłopczyk. I teraz Wam go pokażę. Otóż to jest on. A tutaj siedzi obok niego Halincia, bo to jest rodzeństwo. Brat Halinki. I on ma na imię Hubert. Więc jest Halincia i Hubercik. On dzisiaj ma ubrane takie spodeneczki, koszuleczkę, ma swojego smoczusia, a Halincia ma ubrane takie spodeneczki i takie body z pandzioszką i ma swojego smoczusia. Siedzą sobie na kocyku. Dobrze, więc jak już wiecie, że to jest chłopczyk i że to jest braciszek Halinki i że je wiecie już nawet, jak on wygląda, to możecie się spodziewać, że niedługo będzie film z nim. Dlatego koniecznie nie możecie tego przegapić, więc zasubskrybujcie mój kanał i włączcie dzwoneczek. Dobrze, więc na dzisiaj to już tyle. Pa, pa!